Siemanko, z tej strony Julek L S, witam was w odcinku, w drugim odcinku z Polish Farm. Jestem tutaj z sąsiad.
Co się... A!
No przedstaw się.
Farmingowym.
No, farmingowy. Aktualnie mamy w planach dzisiaj e, ścięcie drzewa.
Farmingowy.
Później będzie orka, ale tam się poza odcinkiem to zrobi. Mamy przygotowane piły motorowe. O, tu sąsiad już przygotowany, nawet kask ubrał. Żeby go tam nie, i rękawice widzę eleganckie. I dzisiaj mamy w planach to po prostu ściąć, ponieważ przeszkadza to w orce i pracach polowych.
No.
Więc...
Od razu się pole powiększy.
Co?
Pole od razu powiększymy. Jak to zetniemy, to zaoramy ten kawałek przecież.
No. Później to zaoramy tam do Mirka, podjedziemy po duży pług i jakąś większą maszynę i to się tam zaora i będzie przynajmniej czym, czym palić w kominku, bo niedługo święta, to wiesz.
No.
E, będzie czym palić w kominku ogólnie. No to więc możemy już jechać. Sąsiad, jedziesz pierwszy, bo ja tu nie mam jak przejść do drzwi.
Dokładnie. Już siadam. Czekaj, bo ten gruz nie chce odpalić coś.
To teraz już przed odcinkiem walnął.
O.
U mnie to słabo słychać, bo ja mam ogólnie dźwięki, bo ponieważ mój ciapek to tak bardzo głośno chodził.
<laughs> Jezu, ja go tutaj słyszę.
No wiem, musimy ogólnie zmienić mody, jak ktoś by chciał, może podesłać nam mody. Jakiegoś ciapka przydałoby się nowego.
Dokładnie.
A, zamiast, a zapomniałem, że mam kierownicę podłączoną.
<laughs>
Fajne wpadki na tym odcinku. Kiedyś, kiedyś trzeba zrobić funny moment.
No.
Ale tutaj możecie wi-, y, zobaczyć już, że jest przygotowany do kultywacji, kultywacja zrobiona. Kurde, nie właśnie tym ciapkiem.
No dobra, zajeżdżaj tam.
Sąsiad, tutaj musisz burtę otworzyć. Tutaj będzie chyba, ale nie.
Już otwieram. No.
Nie tą, tamto będzie ładować. A nie, w sumie tam, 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 tam.
Drugą? Dobra. No.
Czekaj, żebym pomieszał burty.
O, i otworzone. Poszło pięknie.
Dobra, elegancko, elegancko. Podoba mi się to wszystko.
A widzę, że tu rdza już bierze.
W sumie możemy dwie burty chyba otworzyć, nie?
Mm, nie wiem, ja bym zostawił tam jedno.
Nie, w sumie to się może przewalić. No dobra, więc tniemy. Sąsiad, ty będziesz ładował, ja będę ciął. Bo a ty wiesz, ty masz tam po wczorajszym tam po odcinku tam troszkę zachlałeś.
No.
Więc przyda się, że ja mam stabilniejszą rękę do cięcia.
Ty tnij tam pod kątem, żeby na naczepę nie poleciało.
Dobra, dobra. Ja jestem specjalistą.
Ja tu może już tym trzydziestką podjadę.
Dobra, jest ładnie przycięte. Może tu jeszcze na dole, na, do, na dole. Bo obciętość tak się w sumie wzorze wszystko. Postaramy się to zorać. To na na rozpałkę pójdzie na ognisko. Wiadomo, Sylwester te sprawy niedługo.
Dobra. Nie wytniemy.
Więc no, sąsiada się zrobi. Yy. Bo w sumie u mnie. Kurde, musimy to jeszcze wyciąć.
O kurde.
Co się stało?
Ach, poszło.
Co ty tam robisz? Tego rękami nie nieś. Sąsiad. Ty na siłowni nie byłeś od lat. Chyba. Dobra, podejmij to na mniejsze kawałki. Sąsiad, ja ci to załaduję, ja ci tu popcham trochę. Sąsiad, weź tu podejść T V. Dobra, dobra. E. Musisz to chyba wziąć, bo ja tego nie złapię, to jest za ciężkie.
Czekaj, skopa. Ach.
Sąsiad.
Dawaj, powoli trzeba przesuwać.
Ja się męczę z konarem, żeby tutaj ładnie wszystko było wycięte.
O, dobra. Poszło.
Sąsiad, na pamiątkę możesz sadzić do, do tego ciapka tutaj, widzisz ładnie.
Hm.
Po naszym drzewku.
Czekaj, to też...
Czekaj, sąsiad, to trzeba na mniejsze, bo to się nie zmieści tam do kominka, będziemy tu musieli.
Czekaj, potnij się na gospie. Na gospie się potnie, spokojnie.
Dobra, mamy tutaj elegancko. E, tutaj wszystko ładnie.
Elegancko.
E, ty żeś mnie prawie byś kropnął jeszcze, <laughs> ale nie przeżył tego.
Co się? Dobra.
Ale kurde, ale ty w ogóle wiesz o tym, że my nie mamy pozwolenia na wycinkę? Żeśmy wycinkę zrobili.
Nikt się nie dowie, nikt się nie dowie.
Na sumie to nie ma konfidentów chyba. Czy jakoś inny dzwoni taki.
No.
Sąsiad, ja mam pomysł. Weźcie to na dół, te widła, te widły.
Co?
Sąsiad, weź to na dół, te widły, ja ci to załaduję jakoś, jakoś, wiesz, ja na siłowni byłem dwa lata temu, ale byłem. To ja ci to załaduję.
No, pchnij. O!
E, czek, czekaj, jeszcze drugie.
Dobra, jest.
Kurde! O, że się jakoś załapał, ale...
Wrzuć ten na naprzód, naprzód.
Dobra.
O, no dobra, jest pięknie sąsiad.
Teraz tak wiesz, ostrożnie, żebyś tego nie wywalił. W sumie jak będziemy wycinać drugie drzewo, to ja muszę ciapka od, e, od tego. Od...
Czekaj, czekaj.
E, będę musiał od e, tego, od, o, e, odprowadzić ci dalej, bo wiesz, ci, może spaść.
Gdzie go ten przeprowadzę? No, za, zaraz go wezmę.
Ty w sumie ja nie, zapomniałem, że ja silnik włączony mam chyba. Paliwo jest drogie, ostatnio mówili na wiosce. Kurde, prawie spadło. Czekaj, ja ci to może spróbuję zdjąć.
No, kopnij w to.
Dobra.
Dobra, poszło.
To jest elegancko. Mamy już ostatni kawałek, sąsiad, pierwszego drzewa.
No, dobra.
<coughs> A tak ty mnie śmigaj, bo wiesz, to się wywalisz, to, to jest niepewne. Na dół, na dół jak, na dół jak zeszłym razem. Ale tak wiesz, ostrożnie jak z dzieckiem.
Już, już. Okej.
Dobra, się już tylko podnoszę, ale to podnoszę. Kurde, spadło. Prawie mi stopy przygnieszczyło.
Mm. O.
Kurde, no, odbiło się. Ale dobra, stop, st, stóp, stópy nie przygniszczy, nie przygnie, nie przygniotło. Dobra, mam to. I no.
Dobra, trzyma się jako tako.
Musimy w ogóle pasy jakieś ogarnąć, bo to w sumie nie, się, nie powinno się wywalić. Czekaj, ja schodzę na czepę i ci to tak wiesz, odbiorę jakby to od ciebie. Prawie się tu wywaliłem. Na tej naczepie. Niepewno jest. W sumie ja już odepnę tutaj ciapka. Jest od, odepie, odpięty. To ty tutaj są.
Odpięty.
Dobra, sąsiad. Może to weźmiemy dwoje. Weźmiemy to i wiesz.
Już, już, już się sobie.
Dobra.
Kurde, taki przy... Tak. <laughs> Takie, takie, takie krzywe te pole masz, że aż drzwi zatrzasnęły się. No, suń to.
Dobra. Dobra. Dobra, bo w sumie, w sumie zaraz musimy kończyć odcinek, bo ja nie robię takich długich odcinków jak farmerowy. Ale może w sumie ten to będzie takim wyjątkiem, bo w sumie to jest duża robota i nie ma tak te, też dużo czasu. Mało czasu. Czekaj sąsiad, zostaw ten i weź tym ciapkiem odjedź. Yy, naczepę zostaw. Będzie nam prościej tego, ale tylko ciapkę iść odprowadzić, żebyśmy w razie czego, wiesz, B H P przede wszystkim. W sumie ciapek to nie jest człowiek, ale wiesz, maszyna.
No, spoko.
A to nie była taka tania maszyna, wiesz, że ja przetargu ją tam od cyganów na przetargu kupiłem.
Ale odcinki takie dłuższe byś mógł zrobić, tak, bo to nie wiem ile. Co, przed chwilą zaczęliśmy.
No tak siedem minut to już trwa, ale dobra. Może być.
No siedem minut. Do dwunastu chociaż daj. dwanaście to nie jest aż taki długi ten odcinek.
Dobra, to trzeba zepchać tu. E!
Ja zrobiłem szesnaście.
Kurde, aż padło.
No.
W ogóle pozdrawiam tutaj jednego mojego widza. Jak to ogląda.
Tak?
Nie pamiętam nazwy niestety, ale ma chyba Ronaldo na profilowym. Pozdrawiam. On wyczekuje odcinka z L S A jedenaście.
Okej.
A w ogóle to odcinki są tak jak już nie mówi, nie wiem czy mówiłem, ale odcinki z tej serii są co sobotę o siedemnastej trzydzieści. Dobrze sąsiad mówię, bo ci tam pisałem na Discordzie.
No tak, tak.
No i odcinki są o siedemnastej trzydzieści u mnie, a sąsiada to... O której są u ciebie sąsiad?
E, w piątek jest o siedemnastej, w poniedziałek jest o piętnastej. O, w poniedziałek jest o szesnastej.
No. Więc seria będzie chyba nie tego. Jak to zapakujemy, to już ogólnie będzie koniec odcinka.
Seria będzie...
My to, my to za odcinkiem zawieziemy.
No, seria będzie położona na dwóch kanałach.
Co, ja to rękami bierzesz? Czekaj, ci pomogę. Albo sobie ciapkiem, ja, czekaj, ja ciapkiem zajadę.
Nie, to malutkie. Dobra.
Dobra.
Dajesz mu? Dajesz radę? Takie, takie malutkie. Nie ma już co ciapkiem jechać, bo to już takie najmniejsze klocki zostały. No, masz.
Pakowałeś?
Tak, zapakowałem. Tu przez burtę mogę przerzucić.
I mów tutaj. Wiesz, sąsiad, nie masz śmieci nas wyrażać.
No.
A jeszcze zakwasy i co będzie nad tym odcinkiem? Nie będzie za tego odcinka. A już siedzieć w chorobie. Ty, sąsiad, ty mówiłeś, że ja wziąłem to.
No.
To nic nie ma.
Jak nic nie ma? Załadowałeś już na naczepę chyba.
Nie wiem, nie wiem.
No załadowałeś na stówę.
To trzeba, to trzeba przynieść ten ko konar. I no.
Ja mi tam zapnij naczepę, jakbyś mógł.
Dobra. Czekaj, tylko podłą- podłączone chyba jest hydraulika. To czekaj, weź to do sobie, że to zamknę, wrócę tylko tam wciągnij do ciągnika, ja to ci zamknę, zamknę. A, pasy zamknę. Pasy zapnę, bo wiesz. Może być tak równie, różnie, dobra.
No.
Zamykam. Tutaj od skrzyni odpinam.
Mm.
Tutaj też.
E, dobra, dobra.
Dobra, w górę.
O, poszło.
No elegancko.
Zar- zardzewiało.
Dobra, więc no, było na tyle z tego odcinka. Pozdrawiamy was widzowie z sąsiadem, nie tutaj.
Dokładnie, w pozdrowieniu.
Pozdrawiamy na, was tutaj elegancko. Do zobaczenia w następnym odcinku. Być mo- y, ty- na, będzie to odcinek u sąsiada. Eee, więc to tyle. Za odcinkiem może sąsiad pokaże wam kulisy, jak to będzie wyglądało. Jak to już nam, na Mirek pożyczy nam większe, większą maszynę. Więc to chyba tyle.
Dokładnie.
Eee, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.
Cześć.